Spółdzielnia Piast, właściciel wrocławskiego Manhattanu, musiała zamknąć i ogrodzić płotem parking pod wieżowcami. Stan obiektu, będącego jedną z wizytówek Wrocławia, jest tak zły, że grozi katastrofą budowlaną. Prezesi spółdzielni od lat obiecują remont. Na obietnicach jednak się kończy. Ale teraz podobno ma być inaczej. Obraz nędzy i rozpaczy. Tak dziś wygląda coś, co niedawno było parkingiem pod estakadą wrocławskiego Manhattanu. Od niedawna korzystać z niego już nie można. Wjazdy zostały ogrodzone, pojawiły się tabliczki informujące, że przebywać tu jest niebezpiecznie.
Odpadające nawet kawałki, kawałki betonu odspajane. Tam jest silna korozja na skutek niezabezpieczenia górnej części tej estakady przed destrukcyjnym działaniem wody opadowej.
Choć brzmi to jak ponury żart, urzędnicy nakazali zamknięcie parkingu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Właściciel obiektu, Spółdzielnia Mieszkaniowa Piast, przez piętnaście lat tę decyzję ignorował. Podporządkował się dopiero nowy zarząd, który zapowiada remont estakady.
Jesteśmy w trakcie analizy finansowej, jeżeli chodzi o remont, ponieważ wymaga to sporych nakładów, jeżeli chodzi o rozbiórkę i o odtworzenie tej estakady.
Urzędnicy przyznają, koszt remontu może przerosnąć możliwości spółdzielni.
Jak to zostanie rozwiązane, nie wiem. To, to jest jakby poza, poza nadzorem budowlanym.
Tym bardziej, że Piast szykuje się do ogromnej inwestycji, remontu samych budynków, czyli popularnych sedesowców. Na to spółdzielnia wyda dwanaście milionów złotych. Projekt jest gotowy.
Miło by było, jeżeli by y, ktoś z zewnątrz nas sfinansował. Wiem, że to jest trudne, dlatego że y, jeżeli chodzi o instytucje państwowe, nie ma takiej możliwości, ale jeżeli chodzi o walne zgromadzenie, wyraziło zgodę na zaciągnięcie kredytu.
Bo choć zarząd spółdzielni się zmienił, to narzekania na brak pieniędzy zostały, podobnie jak narzekania lokatorów na spółdzielnię. Co miesiąc zalewa mi sklep, w zamian podwyższyli mi czynsz o sto procent, mówi jeden z najemców lokali użytkowych.
Młodzi prezesowie podobno przyszli i myślą, że kokosy jakieś zbiją albo coś, nie wiem. No także tragedia jest.
Innym sklepom, bankom i restauracjom spółdzielnia czynszów podwyższać nie może. Poprzedni zarząd po prostu lokale sprzedał. Na co poszły pieniądze, pytają mieszkańcy.
Nic się nie szykuje. Kompletnie nic. Schody te czekały trzy lata, żeby coś się zaczęło dziać. Zaczęli je robić w czerwcu, do tej pory są niezrobione.
Wiadomo, że koszty remontu pokryją mieszkańcy. Kredyt będą spłacać z funduszu remontowego, jeśli rzeczywiście jakiś remont będzie.